Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakes and Fidget. Jesteśmy na W czterdzieści sześć na naszym dzielnym druidzie Zakolak osiemdziesiąt jeden i moi kochani, tak samo jak Mage, dzisiaj odcinek z druida identycznie prowadzony, czyli, ee, czyli co? Czyli budzę się, wchodzę na konto i działamy. Czego zaczniemy? Zobaczymy, może tutaj jaki gem nam wypadł, wspaniały gem na rękę. Zdejmujemy to, najprawdopodobniej tutaj też nam się zapełniło, więc sobie też to czyścimy. A w ogóle zapomniałem sprawdzić, czy ja coś buduję w podziemiu na magu, więc wybaczcie mi, tak, buduję to. Więc wybaczcie mi, przepraszam, już wracamy, już wracamy do druida, ale wiecie, skleroza nie boli, będziecie mieli osiemdziesiąt jeden lat, to też zapamiętacie sobie moje słowa, mam nadzieję. <laughs> Wtedy już zapomnicie, bo wtedy też będziecie mieli sklerozę, a widzicie? Wtedy też będziecie mieli sklerozę, nie będziecie pamiętać, jak stary Maciej mówił, nie śmiejcie się ze starszych ludzi, którzy mają słabą pamięć, bo sami już teraz tego nie pamiętacie, nie? A, widzicie. Szanujmy starszych. Pamiętajcie o tym, że też kiedyś będziecie starzy, więc też kiedyś byście chcieli, żeby ktoś was szanował, nie? Także, a karma wraca, więc jeżeli jedziecie autobusem i jakiś starszy, zmęczony człowiek stoi, no to wypada swoje dupsko zdrowe podnieść i pozwolić starszemu człowiekowi odpocząć. Bo jak kiedyś będziecie starsi, to też będziecie chcieli dupkę swoją posadzić, zmęczoną, schorowaną i będziecie patrzeć na tych młodych, zdrowych, którzy swoje dupy wypasione trzymają na siedzeniach, a, wy, a was wszystko boli i nie możecie usiąść. I wtedy sobie przypomnicie, cholera, też taki byłem głupi. Więc lepiej nie żałujcie niektórych rzeczy. Polecam e, myśleć sobie o przyszłości też. Dobra, za godzinę nam się tutaj zrobi coś fajnego. To też jest spoko. E, no ale zaczynamy od takich trudnych rzeczy. Mm, to są dość trudne rzeczy tutaj, to co widzicie, bo, bo nie mam save'a. Mm, bo Arena Manager jest taka, że pamięta tylko jedno konto. Przynajmniej tak mi to robi, więc musimy to sobie przepisać. tysiąc siedemset, tysiąc siedemset, tysiąc sześćset. Żebyśmy wiedzieli, co mieliśmy, nie? Nie reset, żeby nie resetować przed wpisaniem, tylko po, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, do czego dążymy, nie? Żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy już na etapie, który mieliśmy, nie? tysiąc czterysta, a i teraz już spoko. tysiąc czterysta, tysiąc trzysta, tysiąc dwieście, tysiąc sto i tu zrobimy tysiąc, żebyśmy mieli tą jedną informację o tym, że ten toilet teraz jest do podniesienia, tak? Bo tu mamy już tysiąc sto, ale załóżmy, że to jest droga inwestycja, więc zostawimy ją na koniec. Robimy reset. Mamy dziesięć zero dwadzieścia osiem kwintyliona, czyli wpisujemy sobie tutaj dziesięć kropka zero dwadzieścia osiem, kwintylion to jest osiemnaście, bo to jest to trzy, Czyli mógłbym zrobić jeden E plus dziewiętnaście, ale tak jak na magu wam mówiłem, ja działam systemem, że co trzy sobie zmieniam, po prostu jak zmienia mi się potęga. Tutaj na kolejny, czyli później będzie sekstylion, to na sekstylionie zmienię na E dwadzieścia jeden i tyle. Jeżeli chcecie listę, jakie E to co, to polecam S F Tools. Link macie w poradniku do areny i tam jest ta tabelka Zorago pokazująca, na ilu runach co macie, i po lewej stronie każdy ten kwintylion, sekstylion, decylion i inne mają opis, jakie to jest E. I tak jest najszybciej, bo nie musicie tych zer tutaj przyklejać trzydziestu pięciu milionów. Hmm? Widzicie, Maciej uczy, Maciej bawi. Przypominam, że jutro odcineczki tylko dla wspierających. Także moi kochani, stu trzydziestu pięciu wspierających, jutro odcinki tylko dla was. Co my tu mamy zapisane w ogóle? Mamy jakiegoś Roberta marketingowca, który mi nie padł. Zobaczmy. Ale musiało być blisko, skoro go zapisałem. Ja go teraz tak sobie klikam tym enterem, bo nigdzie mi się generalnie nie spieszy z jakimiś lochami. Za tydzień jest kowal, więc... No było blisko, było blisko. Za tydzień jest kowal, więc ja sobie mogę za tydzień poklikać te lochy, nie? E, Gląb ognisty, no i jeszcze Infernixa, moi drodzy, zabiłem. Moja dzielna przepałka zabiła Infernixa i to już pokazujemy. Mm, dzielna przepałka zabiła Infernixa, a to znaczy, że możemy go chyba dzisiaj złapać, bo jest chyba piątek. Patrzcie, trzeci krytyk i jebudu, czwarty krytyk, dzielna przepałka dała truskawkę, zabiła Infernixa. No i to jest chyba tyle z tego, co tak, bo Gląb to jest nasza misja, którą przegraliśmy, to ją zapamiętujemy sobie na całe życie. Dobra, robimy tutaj ten sam patent, czyli możemy nawet zrobić tak, że do dziesięciu, później do pięćdziesięciu, później do stu, żeby jak najmniej klikać, nie? No i jedziemy tutaj te pierwsze do jak największych wartości, żeby jak najszybciej mieć te największe breakpointy na tych szybkich rzeczach i jak najwięcej na nich zarabiać, bo, bo one będą tutaj nam generować ten początek biznesu po resecie. To jest nasz główny biznes. Tu już odpalamy wszystko, żeby nam się pomalutku timerki zbierały. Jak widzicie, od razu kibel sześćset, to jest całkiem miło już. To jest już całkiem miło. Mm, tutaj trochę breakpointów podłapiemy. O, tu nie ma breakpointa, tu jest breakpoint, więc teraz chcielibyśmy tutaj dostać tego breakpointa na tysiąc i jako tako będziemy już sobie funkcjonować, a zaraz to będziemy mieli ten breakpoint na tysiąc, bo to obleci dwa razy siedzisko albo raz popcorn i, i będzie ten breakpoint tutaj, będziemy mogli sobie pójść dalej. Moi kochani, tutaj też nie robię, e, dzisiaj misji pod mm, trzy paski, bo nie odczuwam takiej potrzeby. Dobra, dawaj mi to siedzisko, V I P.
Jest siedzisko Fifi, możemy sobie stąd już iść. A gdzie pójdziemy? Pójdziemy sobie na pety, moi drodzy, bo czas zrobić pierwszą walkę petów dzisiejszego dnia. E, co my tu dzisiaj mamy? cztery pety sto siedem. O Boże. <laughs> cztery pety sto siedem i zgaduj, zgadula, co tam ma złota kula. <laughs> Czy tam jest ponik sto i gościu przestał grać? Czy tam jest siedem petów po, <laughs> no cztery pety po dwadzieścia pięć, bo bot karmił. Co tam może być? <laughs> No ten konik jeszcze jest za słaby, żeby tu w razie czego dobijać chyba, nie? Chociaż... Chociaż... No, przepałka jest dość mocna. Kulkon jest mocny. E, to jedźmy z tym kulkonem, zobaczymy, co się e, sprawdzi. No i faktycznie Zębik... O, Ponikonik osiemdziesiąt dziewięć na Zębika. No Ponikonik osiemdziesiąt dziewięć to to wygra na Zębika. Tylko Zębik musi jeszcze trochę tam mu włoić temu Ponikonikowi, jeśli chcemy, żeby Kulkon to skończył, a nie wygląda tak, że to włoi. Dobrze, o, to było ważne. To było ważne, moi drodzy. Teraz Kulkon ma naprawdę duże szanse, żeby to wykierować. Kulkon ma teraz naprawdę spore szanse, żeby to wykierować. I to nam się podoba. I to nam się podoba, bo... No bo przyda nam się to zwycięstwo. Easy Kulkon. I, i Ryszard, i Troglot. Co? To co on miał za pety? Cztery pety. <laughs> Co on miał za pety? Cztery. Jezus Maria, co za typy. Co za typy? Jakie on miał te cztery pety? Aethus. Coś ty miał za pety i ty jeszcze Poland Fight. Człowieku, ty się nie przyznawaj, że ty Poland jesteś. Gorylołap, czyli nie ma mamuta jeszcze. <laughs> Ponikonik, Ryszard i Troglodyta. Okej, spoko. Przy okazji Ponikonik osiemdziesiąt dziewięć, ale co tam, Troglodytę se też na trzy nakarmię. Po Poli, Poland Fight, szkoda, że nie Polish Fire. Polish Fire by lepiej pasowało, taka byłaby. O, dołącz, przygotuj, Boże, bitwy, znowu. Chcecie, <laughs> chcecie te lochy skończyć, chłopaki. Grubo. Dobra, Ponik, pokaż klasę. Dobrze, dziesięć tysięcy. Nie, dlaczego blok? Dobrze, szesnaście, dwadzieścia sześć tysięcy już i dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy prawie dipsa. To jest gruby konik. To nie ponikonik, to gruby konik, moi kochani. Grubas. Konik grubas. Dobra. My tutaj w petach musimy znaleźć tego Infernixa. W piątek za dnia Magmakaron. No dobra, to szukamy w piątek za dnia Magmakaron. Najpierw sprawdzimy, czy mamy jakieś nowe runy do expa. Tu nie wygląda na runy do expa. Tu też nie wygląda na runy do expa. Hmm, znaczy nie wygląda, że klepsydry są, ale my musimy najpierw tutaj sobie zrobić troszeczkę miejsca w plecaku. E, tutaj wrzucę jeszcze epika. O, potka na wytrzymałość. Och, jaka moc!
Słuchajcie, to my to robimy. To my to robimy. Przecież czterdzieści siedem godzin, ale my to musimy zrobić. Czy będę miał potkę na, in, na nieśmiertelkę? Będzie w ciągu tygodnia potka jeszcze na intę i na nieśmiertelkę. Dobra, czyli nie robimy tego. My, kochani, nie robimy tego, co chcę zrobić. Hmm, wrzucamy sobie do kibelka to. Musimy szybko organizować miejsce w plecaku na nasze poteczki. Wyrzucamy to. Buty do kociołka, pierścionek za dwieście tysięcy, jacha. Jacha. Buty za sześćdziesiąt rozmontuj. Rękawice za dwieście to będą do sprzedania. To czeka na kowala razy dwa. To jest już odłożone i zobaczmy gem na zrękę, czy go sprzedajemy, czy mamy na co założyć naszej dzielnej kusi. Nasza dzielna kusia nie ma na co to założyć, a mamy dwa gemy duże na zrękę odłożone, więc, więc możemy tego gema sprzedać, bo mamy tu odłożone dwa. No i teraz kupujemy jeszcze potkę na intę do odłożenia. No i teraz możemy zobaczyć, czy mamy jakieś nowe runy. Ciekawe. Bez grzybów. Nie mamy. Czy my tutaj będziemy coś kupować, żeby szukać klepsydr? Tutaj... Hmm. Tutaj ma to sens. Tutaj ma to sens, aczkolwiek ten sens jest troszeczkę zachwiany tym, że... E, zaraz, zaraz. A co wiedźma dzisiaj chce? Wiedźma chce pierścienie. No dobra. Czyli jesteśmy w, o tyle w domu, że możemy kupić jakiś pierścionek. <laughs> Możemy kupić, moi kochani, jakiś pierścionek i wrzucić go do kibla, przez co stracimy mniej pieniędzy. Eee, to... Już mi tyłek zawracają. Eee, możemy sobie wrzucić trochę pieniędzy, oczywiście przez wiedźmę, gdyby tylko te itemy pierścionkowe nie były wszystkie za grzyby. Czyli jedyne, co możemy kupić, to dwa naszyjniki. <laughs> Pota na intę! Ale to było warte grzechu! Pota na intę! Moi kochani, to jest coś pięknego. To jest coś pięknego. Teraz rozmontujemy sobie to, rozmontujemy sobie to. Mm, mamy jeszcze jeden item do rozmontowania. Nie, wróci jutro. No dobra. Czy my kupimy sobie jeszcze, żeby poszukać klepsydr, takie coś? czterysta tysięcy. Co ja z tym zrobię? W sumie generalnie nie mam co z tymi itemami robić teraz, bo nigdzie nie mam gdzie ich wsadzić. Nie mogę ich nigdzie wsadzić. Hmm, hmm, hmm. Na wieszaku jest broń, która pójdzie chyba do kibla, tak? Co to za broń jest? Nie, to jest moja broń. A, tu mam broń. A, to jest pod kibel broń, tak. Mhm. Kurczę, ciężki temat z tymi miejscami w plecaku. Czy nasza kusia nie ma jakiegoś fajnego itemu z badziewnym gemem? trzysta osiemdziesiąt, trzysta czterdzieści, ale to jest badziewny pasek, sto pięćdziesiąt staty. trzysta sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, trzysta czterdzieści.
No nie ma. No, nie ma gdzie tego trzysta dziewięćdziesiąt wsadzić. No tu w ozdobę wsadzę jej ten trzysta dziewięćdziesiąt mosz. I pomalutku będziemy tutaj robić porządek z naszymi itemami. Ja muszę te potki sobie przytrzymać, bo jak wpadnie mi nieśmiertelka, to ten sam numer zrobimy co na magu, czyli za tydzień się odpalimy na strefy mroku i lochy. Nie? Takie to będzie, takie to będzie nasze taktiken. Piątek za dnia Magmakaron, czyli już pędzimy do naszej karczmy. Piątek za dnia Magmakaron. Mhm. Aha. <laughs> Aha. No to okej. Pobij przeciwnika gołymi rękami raz. Aha. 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 No dobra. Ależ proszę uprzejmie. Możesz się, chłopie, denerwować ile chcesz. Kij ci w oko. No to, to, to. <laughs> Czego chcieć więcej, co? Plakat zrobiony, easy. Dobra, złodziej. To jest twoja chwila prawdy. To jest twoja chwila prawdy, moi drodzy. To jest twoja chwila prawdy, złodzieju. Czy ty umiesz dać mi klepsydry, żebym powiedział, tak, złodziej, jesteś spoko. W weekend klepsydr dasz klepsydry. Zazwyczaj odkładam yy, ten, no, kryształ. I chyba trzeba było odłożyć kryształ. Dobra. To jest ten moment, moi drodzy. Dostajemy jeszcze dwie klepsydry. Spoko. Szanujemy. Szanujemy gracza. Trzy złota. <laughs> Cztery złota. sto czterdzieści tysięcy. Bogactwo, moi drodzy, bogactwo. Dobra, to jest ten moment, ja w to wierzę. Hashtag believe. Wygramy chociaż raz klepsydrę. Niesamowite. Gramy dzisiaj za darmo. Za darmo, jak to Wojtek mawia. Tak, Wojtku? Za darmo. No Wojtek się nie obraża, że ja tak czasem się pośmieję z jego r. On się sam z niego śmieje, także widzicie, ludzie są ludzie, którzy mają dystans do siebie. Więc... O! A cóż to się stało, że druid zaczął coś wygrywać u złodzieja? Już nie mówię, że to jakieś są mega duże wartości te jedenaście tysięcy dusz, ale chodzi mi o sam fakt, że coś wygrał.
Jak pech, to pech.
No wiecie, no nie zawsze się wygrywa. No ja w to po prostu nie wierzę, no to jest jakiś szok. Jeszcze jakbym piątą dostał, to chyba bym się rozpłakał. No dobra, ale to, to, to nie, nie czarujmy się, nie jest tak pięknie, jak <laughs> powinno być. Co my w ogóle w petach teraz powinniśmy atakować? Czy kulkonem już się tutaj zbliżać do toperza? Czy jeszcze za wcześnie? Czy jeszcze za wcześnie na tego kope-, to, toperza, bo to, to jeszcze za wcześnie raczej. Eee, to na pewno też. Więc co, kulkonem się zbliżać do, do toperza? Sprawdźmy, co kulkon powie na toperza.
No jeszcze tak nieśmiało podchodzi do tematu. Rzekłbym, że jeszcze nieśmiało podchodzi do tematu, tak powiedzmy, że mógłby się troszkę lepiej wykazać. Dobra, szukamy breakpointów, a, czyli tak zwanych punktów przełomowych, na których dostajemy dużo więcej hajsiwa. A teraz sobie podnosimy te tańsze rzeczy już od tyłu. Dobra, i powinniśmy dostać nasze piękne jajo. No i fantastycznie. No i fantastycznie, zabiłem Infernixa, zdobyłem Infernixa. Stary numer Playa Games, czyli robimy tak, tak, żeby nam się statystyki zaktualizowały. No i spoko, no i więcej nie muszę tutaj się o nic martwić dzisiaj w karczmie, bo nic więcej nie mam do złapania dzisiaj w karczmie, nie? No nie mam, no więc robimy sobie misję po prostu. siedem za sześćset, dziesięć za trzy miliony. Eee, to jest lepsze i daje klepsydrę, dobra, weźmy tą. Chociaż chciałbym polować na jedzenie, nie?
Polecisz jakieś miejsce do
dziesięć za dwa czterysta, dziesięć za milion. Buty z, ze złotem siedem procent. Buty ze złotem siedem procent. Na butach mam dwa P D. Kurczę. Tu mam siedem złota i tu mam dwa P D. Mógłbym to po prostu pomieszać, nie? Że tutaj wskoczyć. Ale to wymieniam dwa P D za siedem złota i tu siedem złota za dwa P D, no to samo wychodzi. To nie jest coś, co ja szukam namiętnie, nie? To nie jest coś, co ja bym chciał odnaleźć. Jeżynka, dobrze. To nie jest coś, co ja bym chciał odnaleźć, tak wam powiem. Szukamy jakiejś krótkiej misji, dziesięć za trzy dwieście. To jest dobra misja. To jest dobra misja. Mm, trzy za trzysta, trzy za czterysta. A zróbmy tą. Tu nie ma runy żadnej na tym pierścionku, nie ma. To zróbmy tą, niech ona sobie leci, a my w tym czasie, moi drodzy, sprawdzimy, <laughs> sprawdzimy, czy może dzisiaj jest ten dzień, kiedy druid będzie zadowolony i z koła. Na razie jest tak średnio zadowolony z tego koła. Oprócz tego, że dostał dwa jakieś złomy, trzy złomy. Trzy złomy, w tym pierścionek do kociołka za dwieście tysięcy, no to jazda. On nie ma runy, tak? Nie ma, dobra. Na naszyjniku runa błyskawic i tutaj, czyli to są jakieś krapy do rozmontowania na jutro. To są jakieś krapy, czyli druid, to nie może być tak, że on jest zadowolony ze wszystkiego, nie? Nie oszukujmy się, chociaż, chociaż coś tam z jedzenia dostał, no grzybów tylko nie dostał i znowu jakiś krab. dziewięćdziesiąt trzy, sto trzydzieści, tu jakieś bronie, no, no straszny krab. No i nie wiem, co my zrobimy z tej sytuacji, z tym krapem naszym, bo kibel wrzuciliśmy, rozmontowania mamy już za sobą, więc mamy tego krapu trochę za dużo. Czyli któryś z tych krapów musimy sprzedać, powiedzmy, że te buty, nie? No bo nie mogę zostać bez miejsca w plecaku. No i milion siedemset, czyli grzybów na grzyby nie zasłużyliśmy, nie, ale coś dostaliśmy z jedzenia.
Przepałka nasza idzie dalej w karmę, więc nie jest, nie jest źle, mogło być gorzej. Mogło być gorzej, moi kochani, mogło być zdecydowanie gorzej. Poza tymi trzema krapami, które mi przyszły i, i generalnie mi do niczego się nie przydają, to jest w porządku, to jest w porządku. Znajdź bohatera sto osiemdziesiąt siedem plus, my już jesteśmy kozacy, bijemy falidangę i tutaj się nie stresujemy kompletnie niczym, że podziemie mamy na bardzo, bardzo długi czas już załatwione, wyluzowane i, i w ogóle się nim nie interesujemy. <clears throat> Za godzinę się gladiator postawi, też jest spoko. No a my tutaj mamy co? Środowisko próbowałem, locha sobie zaraz zrobimy, zostały nam gildie i inne różne lochy. No i nie mam tutaj za bardzo jak zareagować na to miejsce w plecaku. Mogłem oczywiście tej potki nie kupować, ale kiedyś zrobiłem taki numer, a później zapomniałem, więc wolę już ją kupić, nie? Kiedyś zrobiłem taki numer, a to sobie kupię na koniec dnia i wrzucę, a później było, a to sobie pogram w Hotsa, a to sobie pójdę spać, a kurczę, rano wstaję, o miałem potkę kupić, a no spoko. Nie pierwsza, nie ostatnia. To teraz wolę sobie kupić. No i trochę mamy problem z tym miejscem znowu w plecaku, równie, głównie z tego powodu, że mamy jakiś item do wiedźmy, który czek trzymamy. Mamy dwie fajne bronie do rozmontowania i dzisiaj dużo wypadło złomu z koła, co nie jest do końca, to nie jest do końca najfajniejsze. Dobra, co my tu mamy do zrobienia? Czy ja już mam wszystkie zapisy, dzisiaj pokazałem, no i teraz muszę przewijać, bo już nie pamiętam, ale nie śmiejcie się, pamiętajcie, też będziecie mieli osiemdziesiąt jeden lat, też was skleroza dopadnie. Karczmę mamy skończyć. Dobra, róbmy tą karczmę. Nic nie dostaliśmy. siedem za milion sześćset, trzy za milion, dziesięć za cztery miliony. O, jasne, jabłuszko, jasne. No dobra, tu musimy tą misję zrobić.
Czego chcesz?
czternaście za prawie pięć baniek, to mi się podoba. <clears throat> Gdybym miał same takie misje, no to zobaczcie, potrzebuję trzydzieści takich misji, żeby zrobić level. trzydzieści misji po czternaście minut. No to nawet nie jestem w stanie zrobić levela z tego, z trzech pasków. A tu nie mam takich samych misji, jak widzicie, więc, więc jest to po prostu słaby biznes dla mnie robić trzy paski w ten weekend expo, bo to nawet mi levela nie da, zmarnuję dwadzieścia grzybów i wypadnie mi jakieś pojedyncze klepsydry i prawie w ogóle jedzenia, bo będą same klepsydry lecieć, więc wiecie, no...
Mamy dziś szczególny.
Więc wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, jak wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Haha, dokładnie tak. Mm, dobra, mamy dwie minuty, to strzelmy sobie jakiegoś portala gildii. Cześć, portalo gildii. Jazda, jazda. O.
O! O Jezu, <laughs> to się wkurzył chłopak. Ale dziesięć pół bani. To się chłopak wkurzył, co? To się chłopak wkurzył. To jest mage. Mogłem dodać statystyki, ale kij mu w oko i tak go dzisiaj nie zabiję, więc... Zakolak, w portal gildii waliłeś krytyki, a w portal solo, na którym ci bardziej zależy, to nie, tak? Rozumiem. Rozumiem, szanuję, szanuję Zakolaku. Lepiej przyjąć dziesięć krytyków niż zrobić jeden. Szanuję. Naprawdę szanuję. Z okazji tego szacunku pójdziemy od razu na Roberta Marketingowca. Bo skoro nie robisz krytyków, to i tutaj nie zrobisz, więc nie musisz się martwić o to, że go pokonasz. Dokładnie tak, więc easy. <laughs> Jak ja znam swoją postać, moi kochani, najważniejsze to znać swoją postać i wiedzieć, co jest w stanie zrobić i z czym sobie poradzi, a z czym nie. I wiemy o tym, że dzisiaj druid to sobie z niczym nie poradzi. Ale dostał coś tam od złodzieja, więc jest spoko. dziewięćset dwanaście, więc jedźmy naszą ziemią. Nie bawmy się tutaj w jakieś dokładnie, bo to jest ostra walka, ponik sto na ponika sto. Nasz ponik ma sto statystyk więcej, sto trzydzieści, więc jest troszkę lepszym ponikiem. Ale to jest tak niewielka liczba statystyk, że zdecyduje pojedynczy unik, pojedynczy krytyk, najprawdopodobniej tak może być. Bo jak widzicie, teraz nasz początkowo wygrywał, teraz przegrywa, potem może znowu zacznie wygrywać, teraz znowu zacznie przegrywać. Dokładnie. I w końcu wygra, nie? <laughs> Więc to, to są takie emocje, wiecie, naprawdę porządne, takie kto zrobi unik, a kto nie zrobi uniku, takie wiecie, porządne emocje jak na grzybach. Takie wiecie, wiecie, rozumiecie, porządne emocje. Dobra, mamy jeszcze trzydzieści sekund, więc możemy tutaj pacnąć kogoś na ręce. Jakiegoś berserkera na szybko. No niestety był dobry gracz. To był dobry skillowy gracz. Szybko wracamy do itemów, żeby nam się jakaś gówniana misja nie wygenerowała. A więc to był dobry gracz, moi drodzy. Dobry gracz berserkera. On szanuje skilla. <laughs> On szanuje skilla. Siadł mu skill <laughs> i wygrał. Siadł mu skill i wygrał. Dobra, co my tu mamy do zroboty? Pupile, no to będziemy sobie już je robić. Karmienia nie mamy, zarządzaj areną P D. No dobra, zarządzaj areną. Coś tu nam się zmieniło, tak, możemy dziewięćset, tysiąc, o break, breakpoint się strzelił, więc to jest fajne. No i spoko, no i spoko, tu możemy coś zrobić tu. I zaraz porównamy sobie tysiąc siedemset, tysiąc siedemset mamy już. I potem tysiąc sześćset, tysiąc sześćset nie mamy. Ale tu musimy zmienić na tysiąc pięćset tego trapa, bo on jest za drogi.
tysiąc czterysta, tysiąc trzysta, a i teraz co sto lecimy, dobra. Drinki tysiąc czterysta, tak. tysiąc czterysta, tysiąc trzysta, tysiąc dwieście, tysiąc sto, tysiąc, no i dziewięćset i gra nam już mówi, że szukamy toalety, zbieramy jeden oktylion na toaletę. No i spoko, jesteśmy po resecie, nie? Jesteśmy po resecie, dwanaście, <laughs> czerwona na golda. Czy te, te ludzie to są jacyś dziwni, czerwona na golda w Weekend Expa, no daj no. I klepsydra jeszcze. Dobra, jedno piwko za darmo. trzy za osiemset, czternaście za pięć milionów z klepsydrą, to jedziemy. Szkoda, że bez jedzenia. No i jak widzicie, yy, no nie ma sensu robić dla mnie trzech pasków tutaj w ten event, bo zamiast jedzenia leci nam ten, lec, lecą nam klepsydry, więc no nie będę tutaj nawet próbował walczyć z tym przeznaczeniem. Nastawiam sobie warty do wieczora. Karczmę zrobiliśmy, wracamy do ciuchów bojowych i generalnie zostało nam dokończyć walki pupili i zdobyć P D za dziesięć walk i, i to jest tyle, także na druidzie dwadzieścia pięć minut, dzień za nami, więc <laughs> jak widzicie dużo to czasu nie zajmuje, żeby tu porządnie wszystko ogarnąć. Mamy jeszcze dwanaście milionów do wydania, mamy potkę na wytrzymałość, ale i tak podniesiemy sobie trochę inty. Mamy generalnie biedę z tymi potkami, ale nie stresujemy się. Mógłbym tu wrzucić sobie potkę tą i tą i te trzy dni jeszcze coś pocisnąć, ale nie chcę, bo dostaniemy w ciągu tygodnia, moi kochani, yy, nieśmiertelkę do przyszłego tygodnia i jeszcze jedną intę, więc będę miał nieśmiertelkę, trzy inty, jedną wytrzymkę, znajdę jeszcze z jedną wytrzymkę i możemy znowu tydzień cisnąć, tak jak na magu, a pewnie znajdę w ciągu tygodnia jedną wytrzymkę, więc nie ma, nie ma z tym paniki. Fajna w ogóle końcówka będzie. Trochę procentów do run, nieśmiertelka, trochę grzybka, nowy poziom, fajny, fajny, fajny ten koniec yy, tego kalendarza będzie. Moi kochani, to tyle. Dzięki wam serdecznie, trzymajcie się, siemano i pa pa!